Witajcie w drugim już sezonie naszej kochanej historii Żagle we mgle z gry mobilnej Klub Romantyki. Oj, pierwszy sezon był ciekawy. Tyle historii, tyle przygód, tyle po prostu postaci i nasza po prostu cudowna Adelaida. Jedne postaci były lepsze, drugie gorsze. Działy się zarówno fajne rzeczy, jak i te złe. No ale cóż, tak już jest. Ciekawi, co spotka nas w drugim sezonie? Ja również. I to bardzo. Dlatego bez przeciągania zaczynajmy. Żagle we mgle, sezon drugi, odcinek pierwszy. W wyniku splotu losu dowództwo Flinta dobiega końca. Kto teraz stanie się szefem pirackiej załogi? Jeżeli ktoś nie ogląda pierwszego sezonu, przypominam, że teraz dołączyliśmy właśnie do załogi Morsa. Po świecie z mgły wychodzą żywe duchy, a nasza kochana Adelaida zaczyna pracować i uczyć się, jak działa jej nowa moc. Zatem rozdział pierwszy. Jak każe obyczaj. Mors pod pełnymi żaglami odpłynął jak najdalej od przeklętej wyspy i mgły. Załoga kręgiem otoczyła Adelaidę w ładowni i ze wszystkich stron posypywały się pytania. Widzieliśmy demonstrację pani sił podczas naszego postoju na remont. Lecz pomyśleliśmy, że chroni pani jakąś siła. Przyszła pora, byś pani opowiedziała o swoich darach, bo widać, że czyni pani różne cuda, kiedy mocno zechce. Jakie ma pani moce? Zmienia pani ołów w złoto? Może pani zatopić wrogi okręt? Przywrócić mi wzrok? Czekajcie, zacznijmy może od tego, że się trochę przebierzemy, bo w ostatnim odcinku ten strój zdobyliśmy właśnie na wyspie Czerepu, wyspie Czaszki. Nie wiem, jak to dokładnie przetłumaczyć. Ale jednak, że teraz znowu jesteśmy na pirackim okręcie, zaczyna się nowy sezon, więc fajnie byłoby może zmienić teraz styl. I myślę, że dobrym pomysłem będzie może założenie znowu tych jasnych włosów, bo już dawno ich nie nosiliśmy. I może znowu stroju pirackiego, tak. Tutaj też chyba coś dostaliśmy nowego, ekskluzywne kolczyki, tylko czekajcie, bo w tych włosach tego nie widać. W tych widać, ale... O, może te nasze. Tu mamy takie jakieś dłuższe wiszące z jakimiś klejnocikami. O, tu mamy takie czerwone. Fajnie one w sumie do tego pasują. Uuu, tak by naprawdę bardzo ładnie wygląda nasza Adelaida. Tu mamy takie zielone z jakimiś takimi srebrnymi elementami. No, bez ozdóbek. Może dajmy jej te czerwone kolczyki, co?
No, myślę, że może być. Dobra, wracajmy do gry. Ja pytam się o naszą moc. Skłamać i unikać odpowiedzi, czy opowiedzieć wszystko, co wiesz? Może nie będziemy mówili wszystkiego dokładnie. Nie do końca ufam całej tej załodze. Mogę was pozamieniać w żaby. Idealna odpowiedź. Albo przekląć. Ale to moja sprawa, nie wasza. Proszę wybaczyć, ale sprawa jest i nasza. To to samo, co chować w kajucie armatę i jej nie używać. To nie armata. To unikalna moc. Jeśli nie zostawicie mnie w spokoju, to... Adelaide groźnym wzrokiem omiotła pomieszczenia. <laughs> Zacznę zamieniać was w żaby. <laughs> Cały statek pełen wielkich żab. <laughs> Tymi słowami Adelaida potrząsnęła rękami, groźnie rozstawiając palce. Cała załoga zgodnie odstąpiła od niej, wytrzeszczając oczy ze strachu. Dobrze, na razie nie będziemy pani niepokoić. Właśnie, muszę odpocząć po tych wszystkich czarach. Załoga ledwie włócząc nogami poszła spać. Adelaida zaczęła śnić. I o czym śnisz takim? Śni się jej rodzice. Mieli kłopoty. W głodzie i chłodzie. Czekali na ratunek, ale już zaczęli tracić nadzieję. I nie było nikogo, kto mógłby im pomóc. No, podejrzewam, że to nie jest takie dalekie od prawdy. Adelaida rozbudził blask świtu. Całe ciało bolało, jak gdyby w ogóle nie odpoczywała. Nadszedł czas, by nagrodzić Flinta za jego zasługi. Oj, nagrodzimy go zdecydowanie. <laughs> Choć nie jest w przyjemny sposób. Od razu ostrzegam, że ten fragment odcinka jest raczej dla ludzi o mocniejszych nerwach. I oto Flint stoi przed całą załogą, związany łańcuchami i kamieniem na szyi. Każdy pirat gotów był od razu naciąć go na nóż. Jedynie autorytet Adelaidy powstrzymał ich od tego, by nie rzucić się na kapitana jak sfora psów. I dlaczego milczycie? Znaleźliście odwagę, żeby mi zabrać stanowisko, ale już wykończyć mnie boicie się? Bynajmniej. Załoga już zdecydowała. Napawamy się atmosferą. <laughs> Ledwie skrywając wstręt, Pił wyszedł przed szereg. Jak głosi piracki kodeks? Za zdradę towarzyszy, za próbę zagarnięcia zdobyczy, za wciągnięcie w pułapkę, za oddanie władzą członka załogi. Winnego skazuje się na śmierć, w której sposób zależy od kapitana i wyników głosowania załogi. A ponieważ kapitana <laughs> już nie mamy, zostaniesz powieszony.
Ku przestrodze wszystkim, którzy chcieliby zdradzić załogę. Jak każe obyczaj. Jak każe obyczaj. Jak każe obyczaj. Aaaa! Flint wrzasnął i był gotów do desperackiej ucieczki, ale załoga okrążyła go, mocno trzymając ręce na jego ramionach. Pozwólcie mi samemu zaciągnąć węzeł i zarzucić pętlę na szyję. Wierzcie mi, węzeł będzie bardzo mocny. Każdy chciałby go zawiązać. Ale lepiej niech nie wiąże, bo nie znajomi się z moim nożem. Mam osobiste porachunki z kapitanem. Na głowę Flinta zarzucono worek i skazany zaczął śpiewać. A powieszonym samo diabelsko gołe pięty liże, śmiech żali wszystko. Ani pożyć, ani wyżyć, lino ciągnij się, nie wij. I tu pieśń się przerwała. Załoga zgodnie zaczęła podnosić wiszącego Flinta wciąż wyżej i wyżej, póki Chris nie zawiązała ostatniego mocującego węzła ciało na rei. Lino ciągnij się i nie wiń, mocuj pętlę wokół szyi. Skończywszy pieśń, Silver zdjął kapelusz. I wszyscy członkowie załogi, którzy mieli nakrycie głowy, poszli jego przykładem. Psu psia śmierć. No ja tam psa bym nie wieszała. Ale zdrajca. Do tego widowiska Adelaidzie zrobiło się niedobrze. Podeszła do burty, oparła się o reling. Widok fal uspokajał ją. To po prostu trzeba przeżyć. Chłopak całkiem bezszelestnie podszedł do Adelaidy od tyłu. W każdej załodze mogą znaleźć się zdrajcy. I trzeba mieć twardą rękę, by móc ukarać niegodziwca. Dla dobra wszystkich pozostałych. Obszedłszy dziewczynę, chłopak położył na jej dłoni swoją. Adelaida czuła wsparcie człowieka, któremu można zaufać. William... No w sumie ma rację, bo wszędzie mogą znaleźć się oszuści. No w dzisiejszych czasach raczej już nie wieszamy na rei, ale jak już mówiłam, inne czasy, inne ten, więc uznajmy, że ma rację. Skoro już zaczęłam takie życie, muszę się przyzwyczaić do tego, że podobne rzeczy mogą mieć miejsce. Będę ostrożna. Silna? Za plecami pary zastukał kostur. Proszę o wybaczenie, jeżeli przeszkadzam, <laughs> kaka. Załoga odbyła naradę i zdecydowała panią przyjąć. Kaka. Do naszego bractwa. Czyżbym nie należała do załogi? Chodzi o to, że to Flint cię przyjął. I on dynda na pętli. Nie za dobrze to wygląda, <laughs> kaka. Trzeba by skończyć z tą passą.
A jak? Dobrze się pokazałaś i zasłużyłaś na znak. Mówi pan o tatuażu? Nie inaczej. Adelaida zdumiała się. Postanowiłam, że się bez niego obejdę, że się zgadzam. Zgadzamy się! Oczywiście, że się zgadzamy. Więc idź do ładowni. Przygotuję wszystko. Ten czyn powiększył twoją reputację wśród piratów. Tatuować cię będzie Chris. Ma najzręczniejsze palce w całej załodze. No, to z pewnością. Zwłaszcza, że ma najdelikatniejsze, bo jest dziewczyną. Załoga zajęła miejsca w hamakach, żeby móc wszystko widzieć. Chris dobyła ze skórzanej torebki igłę i buteleczki z tuszami. Dobra, co sobie tatuujemy? Syrena. Neptun. Kraken. Żaglowiec. Kotwica. Ster. Węzeł. Gwiazda. Syrena. Jeszcze jest Neptun. Mam zapłaconego za Neptuna i za Krakena. Może ten Kraken jakoś bardziej mnie przekonuje? Adelaida cierpiała, lecz zacisnęła zęby. Aha, czarna magia tu poleciała w górę. No dobra. Ach. Ale łzy same napływały jej do oczu. Nie, ja przyznaję, że ja jeszcze nie mam tatuaża, chociaż jest to rzecz, którą planuję w najbliższej przyszłości. Jednak, no, mam kilka kolczyków, więc, no, rozumiem, co to tak po części znaczy. Chociaż na pewno nie tak jak w tamtych czasach. <laughs> Weź, będzie lżej. I pirat podał dziewczynie flaszkę z krzepkim trunkiem. Och, lepiej. Gdy wszystko się skończyło, załoga wydała aprobujący krzyk, witając Adelaidę w swoich szeregach. Poszedłszy rozkołysanym krokiem, Pew wyciągnął do Adelaidy rękę. I dziewczyna w odpowiedzi uścisnęła jego dłoń. Teraz jesteś jedną z nas. Jesteśmy powiązani krwią. I nagle ręka Pew ścisnęła dłoń Adelaidy jak kleszcze. Nie zawidź nas. Starczy. Przedstawienie skończone. Wracamy do roboty. A ja tu jeszcze zostanę i dopracuję szczegóły. Zgoda. Ale nie siedź za długo. Jesteś blada jak zjawa. Może być. Myślałam, że jestem jedną z niewielu osób, które wiedzą. Ale potem, co zrobił Flint, okręt, który pływał bez załogi, rozstępująca się mgła, ja przecież ledwie poznałam tę sztukę, a już spotkałam się z takimi wyzwaniami. Jestem przekonana, że dasz radę sobie ze wszystkim.
Patrząc na przyjaciółkę, Adelaida zamyśliła się. Chris? Hmm? Kiedy wreszcie wyjawisz swój sekret załodze? Nie sądzę, że kiedykolwiek. No w sumie nie ma co się dziwić, takie życie jest po prostu dla niej łatwiejsze. Chociaż no, szkoda, wolałabym, gdyby nie musiała się ukrywać. Dlaczego? Już ci opowiadałam. To niezbyt przyjemna historia. Możesz opowiedzieć mi wszystko? Nie myśleć już o tym. Opowiedz mi wszystko. Poznajmy całą historię po prostu Chris wreszcie w całości. Wszystko zaczęło się na Tortudze. 5 lat temu. Wszystko zaczęło się 5 lat temu. Wcześniej świat nie istniał. Dopiero kiedy Adelaida po prostu musiała wyjść do niego i go poznała. Dopiero wtedy świat się zaczął. Jakaś ty płaska. Ani przodu, ani tyłu. Ale tu nic. Mamy i miłośników młodziutkich. Są też tacy, którzy potrzebują <laughs> męskich pieszczot. W razie czego będziemy przebierać cię za chłopaka. Za to nawet lepiej płacą. Ja... Co tam mamroczesz? Jeszcze nigdy nie miałam mężczyzny. I czemu twój ojciec, Pius, o tym nie powiedział od razu? To wspaniale. Za pierwszy raz bierzemy potrójną cenę. Ale ja nie chcę. A wytrzyj te smarki. Wszyscy przez to przechodzą. Niedługo tylko po ilości pieniędzy w portfelu będziesz mogła określić, ilu miałeś facetów dziennie. To nic takiego. I co? Na tym kończy się moje życie? Och, dziecino. Ta robota wcale nie jest gorsza od innych. Ktoś sprzedaje się na statek jako marynarz, ktoś inny wpada w niewolę za długi, a z ciebie sprzedał nam twój stary. Przy czym za niezłą cenę. Nie będziemy cię tu trzymać w kajdanach. Będziesz miała pieniądze na sukienki, wino i perfumy. Będziesz żyć lepiej niż wszystkie portowe dziewki. Drń, drń, drń. O, oto klient. Przygotuj się. O mój Boże. O. A, tak, to będzie naprawdę mocny odcinek. Spróbuję zorganizować wam spotkanie. Do Krystyny minuty rozciągnęły się w godzinę. Biedna dziewczyna, naprawdę. O ile jeszcze dziewczyna sama wybiera po prostu taką karierę, bądź no nie przeszkadza jej po prostu to, no to okej, ale no <laughs> tutaj widać, że Krystyna nie do końca jest zadowolona z pracy, jaką musi wykonywać.
Zwłaszcza z na przykład takim panem, który ten wystawiony język mówi dość dużo. Oho! Stara chyba nie skłamała. W dobrym momencie powróciłem z łupem. Ile za mnie prosili? 15 uczciwych złotych dublonów. Krystyna skalkulowała tę sumę w głowie. Mogłaby za nią przeżyć miesiąc. Może 3, jeśli oszczędzać. I to za jeden raz? Żartujesz? Myślisz, że traciłbym całą dolę na zdzirę? Krystyna zrozumiała, że pirat ma o wiele, wiele więcej pieniędzy. No, myślę, że od ciebie nie trzeba się spodziewać czegoś nadzwyczajnego. Tak więc prosto zrzucaj ciuchy. Pirat zdjął pas, rzucił go na krzesło, a potem zaczął rozpinać koszulę. Zaraz zobaczy mój bukszpryt. <gasps> Bo się zawsze marzyłem o dziewicy. Wtedy Krystyna zrozumiała, że jeśli zrobi, czego od niej oczekują, to zostanie to na zawsze. Ojeju, dziewczyno, ratuj się. Jeśli odmówię, on mnie po prostu zgwałci. Jeżeli ucieknę, to mnie znajdą i przywleką z powrotem. Tak czy inaczej zmuszą do tej roboty. Wzrok dziewczyny padł na pas z nożem. I w jej głowie pojawił się plan. Krystyna z wdziękiem podeszła do stołu i... Uderzyć trzeba w gardło. Jak w plecy zacznie się drzeć, więc w gardło. A Zachlapiesz sobie białą koszulę. I złapawszy rąbek sukni, przyłożyła go do gardła, żeby wszystko dookoła się nie zapaćkało. Szkoda, że nie zapytałam, z jakiego jesteś okrętu. Nawet niedługo się dusił. Nie byłeś zbyt dużym chłopcem. Mundurek ci już chyba niepotrzebny. <laughs> Nie dość, że pozbyła się delikwenta, to jeszcze zajmowała mu ciuchy. Drń, drń, drń. Zabrzmiał dzwonek, a to oznaczało, że przyszedł czas na wybory nowego kapitana. Zgodnie ze zwyczajami na morsie, wszystkie zebrania odbywały się w kambuzie. U wejścia stał Pew. I gdy Adelaida mijała go, poczuła jego mocną rękę na nadgarstku. Na początku dnia mamy wybory kapitana, a to znaczy, że będzie głosowanie. I w znak naszego szacunku proponuję twoją kandydaturę, Adelaido. Hehe. Więc prowadź kampanię. Żeby Billy Bones za dużo sobie nie obiecywał. Kapitańskiego miejsca i swoich uszu nie zobaczysz, aczkolwiek... Za co aczkolwiek? Mniejsza, zapomnijmy o tym. Piraci rozsiedli się po kątach. Jak każe obyczaj. I wtedy papuga zakrzyczała z ramienia Adelaidy. Wybory! Wybory!
Wygląda na to, że zna piracki kodeks nie gorzej od nas. Haha. Powinniśmy teraz wybrać tego, kto powiedzie nas do boju. Kapitan to pirackiej braci nie król i nie Bóg. Tylko jest naszym przedstawicielem. Tym, który powiedzie nas do boju. Tym, który odpowiada za nas głową. I za to dostaje podwójną dolę podczas dzielenia zdobyczy. I najlepszą broń i odzież ze zdobytego statku. I najlepszą kobietę. Tak stoi w kodeksie, pod którym podpisali się czterej kapitanowie. Najlepsi z nas. Właśnie. No co, dżentelmeni? Kaka. Są ci, którzy chcą wleźć na beczkę? Myślę, że nikt nie będzie protestował. Wielkolud obrzucił załogę spojrzeniem. Jeśli to ja, jako pierwszy oficer, przejmę tę funkcję. Załoga w milczeniu, patrząc po sobie, zgadzała się z Bonsem. Wydaje się, że wszyscy zgadzają się jednogłośnie. Głosuję na Bonsa przeciwko Bonsowi. Nie do końca mu ufam, więc zagłosuję przeciwko niemu. Co? Pierwszy oficer mało nie wylazł ze skóry z oburzenia, że ktoś podważa jego autorytet. No ale jak to? <laughs> No ale jak to? No dobra. No a kto jak nie on? Ja poprę jej wybór. Ona już pokazała, że umie prowadzić ludzi ze sobą i wyprowadzić ich z niebezpieczeństwa. Całkowicie jej ufam. Miło, miło. Załoga szmerała w oczekiwaniu na odpowiedź. Proponuję siebie, Williama czy Chrisa. Siebie! To jest oczywiste. Czyż to nie oczywiste? Fechtuje najlepiej z was. Tak, to prawda. Znam brzegi San Domingo. I uratowałam wam wszystkim życie. No i koniec końców jestem w posiadaniu daru magii. Kto z was może choć trochę mi dorównać? Załogę poruszyła mowa Adelaidy. Adelaida na beczkę! Adelaida na beczkę! Adelaida na beczkę! Adelaida na beczkę! Od niezadowolenia na szyi Bonsa pojawiły się żyły. Lecz obyczaj nie dopuszczał niezgody z wolą załogi. I musiał się z nią pogodzić. Bez entuzjazmu. No beczka. Adelaida przeszła cały kampus i podeszła do beczki. Teraz ty jesteś kapitanem Morsa. Adelaida oparła się o ramię Billy'ego Bonsa, żeby wejść na beczkę. I oto stała najwyżej ze wszystkich, głową prawie dotykając sufitu. No dawaj, rozkazuj, kapitanie. Nie, jak mam być szczera, z ekipy Morsa, ja akurat Silvera lubię. W sensie, wydaje mi się, że jest to już na tyle po prostu doświadczony pirat i doświadczony człowiek, że no wiadomo, no nie jest idealny, ale ma najwięcej rozsądku z całej ekipy. Christina jest miła i fajna i naprawdę się będzie z niej przyjaciółka, ale no wiadomo.
No, nie, po prostu nie ma tego pazura. Will? A to jest tak połowicznie po prostu, jeżeli chodzi o bycie na morsie. A reszcie, no cóż, no, nie jestem pewna, czy warto ufać. No są tacy już naprawdę <laughs> piraci spod ciemnej gwiazdy. No dawaj, rozkazuj kapitanie. Dobra, Silver. Kurs na San Domingo! Dokładnie, idziemy. Brzegi San Domingo. Biorąc pod uwagę ostatnie wiadomości, niebezpiecznie jest zawijać się do portu. Przybijemy w Szmuglerskiej Zatoce. Kaka. Pokazał nam ją poprzedni gubernator. Mój ojciec. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobał pierwszy odcinek z drugiego sezonu. Powiem tak, był to naprawdę <laughs> mocny odcinek, kilka mocnych historii i no powiedzmy, że zakończenie niektórych postaci. Jednakże wreszcie dotarliśmy do San Domingo, a nasza Adelaida została kapitanem jej pierwszego po prostu statku, Morsa. Więc mamy powód, żeby być z niej dumni. No. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji i do zobaczenia następnym razem.